Kiczora Kamienicka na trasie tegorocznej akcji Odkryj Beskid Wyspowy była czwartym szczytem, który w minioną niedzielę zdobywali turyści. Po drodze można było zaliczyć również Wielki Wierch i oba szczyty zapisać do tych zdobytych i wliczyć je do kolekcji stu dwóch wysp Beskidu Wyspowego. To była wędrówka, która od uczestników wyprawy wymagała niezłej kondycji. Ci mniej wytrwali zdecydowali się na spacer czarnym szlakiem ze Szczawy, zdobywając przy okazji inne wzniesienie Beskidu Wyspowego, Magurzycę.
Ze mną wytrawni wędrowcy. Którą trasą panowie dzisiaj przyszli?
Dzisiaj witam w Beskidzie Wyspowym. Dzisiaj wybraliśmy trasę z Lubomierza przez Magurzycę na Kiczorę Kamienicką. Widoki wspaniałe, pogoda wspaniała.
Miło spotkać turystów, słychać dzień dobry. Tak, tradycyjnie turyści się pozdrawiają i to zostaje w tej tradycji turystycznej.
Skąd pomysł na takie spędzenie niedzieli?
Co tydzień chodzimy właśnie na takie wyjścia na msze z Odkryj Beskid Wyspowy i no, tym razem chcieliśmy zwiedzić taką górę, no bo ani razu jeszcze tu nie byliśmy.
A skąd y, przyjechaliście tutaj?
Przyjechaliśmy tutaj z Makowicy i z Mordarki.
Czyli też powiat limanowski, ale trochę inny teren.
Tak.
Mhm. Y, który szlak wybraliście?
Wyszliśmy od Szczawy, ale trochę podjechaliśmy autem. Ogólnie dosyć przyjemny szlak, trochę stromo, ale wynagradza to widokami.
Polana Jeziorne, gdzie odbywało się turystyczne spotkanie, przywitała turystów pięknymi widokami i szczodrze obdarowała leśnymi borówkami, które zbierali dosłownie wszyscy.
Bardzo obfity zbiór w tym roku.
Bardzo, bardzo piękne, dorodne owocki mamy tutaj. Już część nazbierałem, bo przyszedłem wcześniej. Znakomity to rok, runo leśne. No, no, darzy nas ten rok obfitością bogactwa Beskidu Wyspowego, bo tak trzeba powiedzieć, że
Właśnie jest kilka szczytów, które słyną właśnie z obfitości borówek.
tak, oczywiście ten jest, jesteśmy po, tutaj po raz kolejny. Zawsze tutaj są te dorodne boróweczki. Natomiast i na Ćwilinie, i na Mogielicy, no i na Łopieniu można zbierać. Zachęcamy Państwa do konkursu. Mamy taki specjalny konkurs ogłoszony teraz, w ostatnich dniach, na hasło związane z akcją Odkryj Beskid Wyspowy. I bodajże szóstego sierpnia na szczeblu będzie rozstrzygnięcie. Czekają nagrody, czekają Po prostu upominki dla zwycięzców, a szczegóły są na Facebooku, na stronie Odkryj Beskid Wyspowy. Zachęcam do zapoznania się z regulaminem.
Nabożeństwo odprawił i Słowo Boże skierował do turystów przebywający na urlopie wakacyjnym ksiądz Janusz Faltyn z parafii pod wezwaniem Serca Bożego w Tarnowie.
Dzień dobry, przyjechaliśmy z Sieprawia koło Krakowa. To jest moja córka Wiktoria Wikusiu. To jest moja żona, żona Marta, a to jest bratanica Natalia.
Skąd pomysł na takie spędzenie niedzieli?
Taka forma spędzania czasu nas bardzo odpręża po całym tygodniu pracy, pozwala się oderwać trochę od rzeczywistości. Lubimy w ogóle spędzać czas na łonie natury, jeździmy trochę na rowerze, trochę chodzimy po górach właśnie.
Szlaki nie są trudne, można spokojnie z dzieckiem przejść.
Tak, są po prostu...
Nie trzeba nieść, już spokojnie sobie daje radę.
Nie są, nie są, nie są, nie są skomplikowane i generalnie jak chodziliśmy z dzieckiem wcześniej, jak ona była malutka, no to musieliśmy ją nosić. No i takie wybieraliśmy właśnie szlaki, gdzie się szło godzinę, godzinę, dwie godziny w jedną stronę, żeby ją po prostu zanieść na górę, no nie?
Piknik turystyczny i spotkanie zorganizowała gmina Kamienica.
Za nami widać w tle zasadne kamienice Beskid Sądecki, a ze mną pan Jarosław Augustyniak, sekretarz gminy Kamienica. Po raz drugi spotykamy się na Kiczorze Kamienickiej. Jak pan jako organizator ocenia atmosferę podczas tych spotkań?
No, atmosfera jest, powiem, niejako stała. Ludzie są zadowoleni. Jest to takie święto, które się wpisuje w kalendarz wakacyjny. Ludzie na to czekają. Nie mamy żadnych negatywnych tutaj informacji. No, w zasadzie wszyscy są zadowoleni.
Dlatego nie mogło zabraknąć muzycznych akcentów z tych okolic i kulinarnych dań.
Znajdujemy się przy stoisku wyjątkowo smakowitym i pięknie wyglądającym, przygotowanym przez Koło Gospodyń Wiejskich ze Zbludzy. Pani Krysia Faron, przewodnicząca, przedstawi nam wszystkie panie, które tutaj dzisiaj przybyły.
Tak, jesteśmy tu nie wszystkie w komplecie, ale ile nas jest, to jest. Jest Mirusia, Michalinka, Edytka, Danusia i Terenia.
Co panie dzisiaj turystom zaserwują?
Bardzo pyszną kiełbaskę pieczoną z cebulką i ciasta, kawka, herbatka.
A to jakaś specjalna ta kiełbasa ze Zbludzy?
A tak, zrobiona sercem. Tak, <laughs> i będzie lepiej smakowała.
A ciasta, y, jakie tutaj dzisiaj panie przygotowały?
Jagodzianki, już ze świeżych jagód, e, z rabarbarem, drożdżówka tradycyjna i co jeszcze?
Bułeczki takie z, bułeczki mamy z boróweczkami i z nutellą.
A skąd panie czerpią receptury na te pyszności?
A to już mamy z dawien dawna. <laughs> My to już jesteśmy siedemdziesiąt lat koło istnieje, także my są z tradycją. Już i tak z pokolenia na pokolenie już mamy swoje tradycje i przepisy.
Po raz kolejny tradycji stało się zadość, bo została wykonana również fotografia, a turyści otrzymali nagrody za udział w akcyjnych konkursach.
W Beskidzie Wyspowym, no nie daj Panie Boże.
Kolejny weekend ósmego i dziewiątego lipca akcja zdobywania beskidzkich szczytów trochę przyspieszy, a to za sprawą sobotniej nocnej wyprawy na Luboń Wielki i niedzielnej porannej wędrówki na Ćwilin. Odkryj Beskid Wyspowy dwa tysiące dwadzieścia trzy, sto dwie wyspy Beskidu Wyspowego. Organizator Towarzystwo Miłośników Regionu Dobrzańskiego. Projekt zrealizowano przy wsparciu finansowym Województwa Małopolskiego w ramach konkursu Małopolska Gościnna.